Siema, witajcie, z tej strony Chayer. Dzisiaj sobie gramy w The Binding of Isaac Repentance. Czekaj. Plan na dzisiaj jest taki, że gramy sobie autem w skrócie. I tak, y, mam na nagranie filmu tak z pięćdziesiąt minut. O, już prawie tutaj umarłem. Ej, muzyka nie działa. Co jest? Czekaj, czy na pewno muzyka działa? O, działa, super. Ale syf, ale lag. Czekaj, ja zaraz usunę lagi, będzie super. No jak nie się spodoba, możecie subskrybować, łapkać, komentować. No jak nie, to nie. I tyle. Dobra, tutaj, o, Secret Room nawet odkryłem. Ale Secret Room nic nie daje na aucie i tak. Dzisiaj mam jakiś znowu problem z gardłem. I w sumie, no, umarłem. I w sumie słabo. Dobra, mod z autem jest super. To trzeba przyznać. No i tak. Czyli się łatwo steruje trochę. Ej, ej, ej. W poślizg wpadłem. Nieładnie te... A, i lagi są znowu w Isaacu. Jak to jest możliwe? Czasami są te lagi, czasami nie ma. To jest idiotyzm. Dobra. Czarny poszedł łatwo. A ja go pokonałem przecież. No. Łatwo. Ej, mogę iść po tą łopatę na początku. A nie, szczęście, że tu było to. Dobra, ja chcę następne piętro. Ej, nie czuję się tak autem. Super, udało się. Muza to fajna gra. I tyle. E, w ogóle ten, muszę się wam pochwalić, że zrobiłem sobie takie pewne zdjęcie. No i ja je wysłałem znajomemu, żeby się pochwalić. I, i to jest takie idiotyczne, to, to już muszę powiedzieć na starcie, że on się po prostu tego nie spodziewał. I to jest właśnie najbardziej w tym śmieszne. O, nie ten pokój, nie ten pokój. Lecimy sobie tędy. I tak. I to, takie zdjęcie bardzo śmieszne, bo kupiłem sobie stanik ostatnio, rozumiecie, bo jestem graczem Lola. No, no i dlatego potrzebuję, a tak na serio nie wiem, kupiłem, bo chciałem coś tam do filmu zrobić. Eee, umarłem. No, bo chciałem coś tam do filmu sobie zrobić i... No i niestety... Niestety, i po prostu wysłałem zdjęcie znajomemu. Tam zdjęcie, jak jestem w tym staniku i po prostu to X D. Dobra, mucha pokonana, następne piętro, dawaj. Super. I, i, i to tyle mam do powiedzenia. Czy jest coś jeszcze z takiej historii? Chyba nie. Nie no, fa fajny jest ten mod na auto. O gardle powiedziałem, o staniku powiedziałem.
Tu, tu, tu. I w sumie tyle mam do powiedzenia na dzisiejszy film chyba. No, nie wiem po co tu wlazłem, ale dobra. No i tędy, y, tędy. I na bossa. Co mamy? Łatwego dosyć bossa. W tej Roomie nawet nie ma po co iść, tak szczerze. Więc lecimy sobie dalej. Ej, ej, Ace of Hearts odblokowałem. Aż się nie spodziewałem, że odblokuję coś z modów. Śmieszne. Ale o ten, w ogóle jakiś tam... Y, o, wiem o czym miałem powiedzieć. Na pewno nie o tym, że umarłem, ale... Y, mogę powiedzieć w sumie, że tak nie mam prawdziwych znajomych. No mogę tak powiedzieć. I co ja przez to mam na myśli? Otóż, nie wiem, nie mam jakichś prawdziwych znajomych, z którym, z którymi mógłbym coś porobić i się przy okazji nie nudzić, tylko cieszyć z tego, że coś z nimi robię. No, niestety ma... nie ma takich znajomych. To jest smutne. I tak mam do was pytanie. Yy, nie chcę, nie chcę. I mam do was pytanie, jak się znajduje znajomych w dzisiejszych czasach? Bo ja mam taki problem też, że nie każdy zna, yy, że mnie każdy zna, ale ja nikogo nie znam tak naprawdę. To jest mój problem. Dobra, boss pokonany. I dawaj następne piętro. <laughs> Na bossa żadnego właściwie nie idę. Na Demadr może? Nie no, żartuję. Po, po co miałbym tam iść? Ej, na mega szatana autem. No w sumie on ma chyba tam... O, jakie cienkie pokoje. Trzeba tutaj uważać. No, trzeba strasznie uważać w takich pokojach. Ja ci wybrałem wszystkie drogi, ale nie tą dobrą. A i też... I w sumie nie ma prawdziwych znajomych, nie wiem. Nie mogę na internecie sobie znaleźć, ale... Ale to nie to samo, co mieć w rzeczywistości znajomych. No, pokój wyczyszczony, chciałem tylko go wyczyścić. Ja już nie chcę wyczyszczać. O nie! Wjechałem w to. I była jakaś animacja. Jeszcze nie tyle mam do powiedzenia. Czy coś jeszcze mam takiego do powiedzenia? Chy- chyba nie. Chyba nie. O, Perfection. Ale ja nie wezmę Perfection na następne piętro. I tak, auto jest super modem, to trzeba przyznać. E, przez to gardło też mam trochę słabszy komentarz niż miałbym normalny. To jest akurat słabe. To jest bardzo słabe, to, to trzeba przyznać. Ej, biblioteka, co mam w bibliotece? Książki. A książek to nie chcę, po co mi książki są tak naprawdę?
Dobra, lecimy sobie. Ej, planetarium, wjechać... Nie, bo jeszcze tam... Bo jak autem wjedziesz do planetarium, to zamiast się odbijać ścian, albo tam wybuchać o ścianę, no to ty po prostu umierasz. Tak jest prawda. Dobra, tędy. Ja tak szczerze łatwy jest ten mod na auto. No, bardzo łatw-, łatwy. Ja myślałem, że on jest trochę trudniejszy, bo to ma być jeszcze kiedyś w przyszłości alternatywne auto, rozumiecie to? Ej, na bestię autem? Ej, dawno nie byłem tak normalnie na bestii. O, co jest? A, no ta. Ludziom na kolce. Niestety czasem się zdarza. Fajnie, że to auto jak się tak jest bokiem, to się odbija od ściany. To jest super. Ale ci przyspieszać autem? Nie, nie da się. One... One idzie ze stałą prędkością. Fajnie, jak i nie fajnie. A tędy może? O, to wygląda, jakby to była droga dobra. No to dawaj. I dawaj tego bossa, no i następne piętro. Strzykawa. Strzykaw to ja nie chcę, tak szczerze. Po co mi strzykawa na aucie? Ćpunem i tak nie zostanę. No ho, w sumie taki ćpun w aucie. Ciekawe. Ej, ja chciałem na bestię, ta? Ta. Dawaj na bestię. Będzie śmie-, będzie po prostu śmiesznie. O nie, ja wiem, jaki będzie problem. Przejechanie po korytarzach. Na bestii. To będzie największy problem na bestię, tak szczerze. Ale jakoś się postaram. Czy serio tam wyleciał item? To jest śmiesznie. Co tam w ogóle jest jakiś... Pierwszy raz taki znaczek na mapie widzę. No to może będzie boss. Fajnie jakby był. Niestety nie ma. No to się zawracamy i patrzymy w dół. Jest sklep. Sklep też dobry, ale niepotrzebny. W tym momencie... O, to się zabija? Ej, nie wiedziałem. Dobra, to jeszcze dawaj chociaż z dwa podejścia autem. Dopóki nie wygram. No chyba, że się serio teraz szybko wywalę. W co wątpię mimo wszystko. O nie, najgorszy boss, bo jest segmentowa, na auto to najgorszy boss. Ale poszedł jakoś. To się najbardziej liczy w tym podejściu. Auto jest super. A ciekawe, jak się nazywa to auto. Jak się nazywa jakieś śmieszne, to mógłbym dać w tytuł. No. Miniaturkę to po prostu sobie zrobię akurat screenshota. Za to się zbytnio nie martwię. zero dwa duże pokoje po sobie. Yy, a to już mały, okej. Ma do domu może coś? A wiecie, co jest najgorsze? Jak piszesz do kogoś i ta osoba ci nie odpowiada. No, to jest najgorsze. O nie, muchy. To poczekać chwilę? Nie, czekam. Tylko wiadam. Wiadam? Wiadę bardziej, ale okej. Dobra, dawaj tutaj kolejne pięterko. I tym razem nie umrę na mauzoleum czy tam gehennie. Taka będzie prawda.
Dobra, dawaj cały czas do dołu. Niestety to nie tędy droga. Wybrałem drogę inną, jak to Gimper nawinął, nawinął w droga inna, czy jakoś tak. Dobra, tędy, myk, myk, myk i tu będzie boss raczej. No jest boss, nawet się nie myliłem. Dobra, to dawaj szybko bossa. Zajechałem jej na odwłok i po prostu padła. Taka prawda. No jestem... Bo najciekawsze chyba tu będzie walka z bestią mimo wszystko. Na tym. Dobra, a jakby ktoś pytał się, dlaczego aż tak dzisiaj będzie krótszy odcinek, to też przez gardło jakoś nie wyrabiam, serio. No bym z chęcią zrobił normalny odcinek z Isaaca albo z tego Space Gladiatora, ale... Ale po prostu wybrałem mod z autem po to, żeby odcinek był szybciej. W sensie, żebym nagrał go, żeby nie był jakiś za długi, ale był. To dlatego go nagrywam. Tu, tu. Dobra, lecimy sobie dalej. A w ogóle, nie wiem, da, mnie to akurat śmieszy, że są ludzie, którzy, którzy aż tak mocno reagują na rzeczy typu, no, na przykład jak sobie założę taki stanik, będąc chłopakiem, to oni tak na to reagują, co jest? Ugh! Nie spodziewałem się takiego pokoju. Tak szczerze. No i mnie to właśnie ciekawi. Dlaczego niektórzy reagują na to? Co? Jak to możliwe, że on coś takiego zrobił? Mnie to ciekawi. Dlaczego niektórzy ludzie tak myślą? O, jakieś powiadomienie z Twittera dostałem. Wiecie, co mnie to obchodzi? To mnie wcale nie obchodzi. Biblioteka? Nie chcę. O nie! Na to wpadłem. Moje opony się psują. O, duży z... Boss był po lewo. Był po lewo, nie po prawo. Taka prawda. Dobra, tutaj się trochę poślizgnąłem. W sumie powinna być wersja tego auta, co jeszcze ma G P S-a. No i się tak bardziej driftuje, tak ślizga bardziej. No to byłoby fajne. To byłoby bardzo fajne, ale ciężkie też bardzo. Dobra, bosik. Na bosiku jest Duke of Flya. Myk. I teraz tego. Isaac. Ciekawostka, wiecie dlaczego tutaj matka krzyczy Isaac? Bo jak się zabije mniej niż minutę bossa, to się pojawia taka e, łopata na piętrze i ona powoduje to... Nie wiem po co tu wjechałem. Ona powoduje to, że możesz odblokować Forgottena. Od to, że noga matki spada co chwilę.
Więc trochę śmiesznie. Dobra, tędy. E, Remigiusz w ogóle był, ale no już trudno. Nie, najgorszy boss na auto. A żartowałem tylko. Ale się odbiłem od tej ściany. Dobra, następny. Dawaj, tutaj jeszcze parę pięterki, może się uda na tą bestię tutaj przejść. No i dzisiaj celował w ogóle w taką długość odcinka. Z dwadzieścia minut, czyli u mnie dosyć krótko. No to trzeba przyznać, u mnie te odcinki chociaż trzydzieści minut trwają, tak średnio. Ale tutaj auto ładnie jedzie. Da, tutaj puszczam ręce z kierownicy. A jestem ciekaw, czy ten mod działa na kierownicy. Pewnie jakbyś zbindował dobrze, no to ta. Ale to trzeba zbindować jeszcze. No dobra, wiem o czym wam miałem powiedzieć. Otóż wczoraj kupiłem sobie biurko za osiemdziesiąt złotych. I ja ci, ja nie wiedziałem, że biurko za osiemdziesiąt złotych może być takie świetne. Okej. No jeszcze chwilę popróbuję, bo fajnie się gra. Ja nie wiedziałem, że zero y, biurko może być aż takie duże. Ja zawsze jak miałem biurko, to one było takie małe. W ogóle ja tam no, nóg sobie nie mogłem położyć na dół. Musiałem zawsze mieć nogi tak pro, proste, dziewięćdziesiąt stopni. Nie mogłem sobie w ogóle ich zginać. I to było smutne. A teraz mogę, mogę sobie mieć nogi pod kąt dziewięćdziesiąt stopni, wyprostowane. Mogę sobie je położyć na krześle, po prostu mogę wszystko. Wiecie co, co ja mam fajnego? Nie że biurko to dzisiaj ma, ale mam taką fajną rzecz jak miejsce na klawiaturę takie wysuwane. Może słychać, jak tym się bawię. Ja, ja to bardzo lubię, jak to mają. Biurka. Co prawda nie chodzi to jakieś najbardziej gładko, ale jest i to się liczy. To się najbardziej liczy. A czy to będzie boss? Nie ma. E, piguły były. Pikuły. Okej, lecimy sobie do góry. O, to może być rzeczywiście droga do walki z bossem. O, mój pierwszy crane game na save'ie. No trudno, został już zniszczony. No cóż, czasem bywa. Jest to lepsze od... od niszczeniem autem grzybów. Kiedy chciałeś nawiązać, ale ci nie wysło, nie wyszło. Ach, nie każdy potrafi dobrze rymować. Ło, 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 ło. Dobra, jakoś się udało. No nie wiem, ja mam, ja mam jakiś problem z rymami. Czasami rzeczywiście potrafię rymować, a czasami w ogóle nie potrafię rymować. Kiedyś to ja wcale nie potrafiłem rymować. Kiedyś to ja potrafiłem rymować typu jedno słowo ze wszystkim, co jest podobne. Ale takich rymów, takich dłuższych, zdaniowych też nie potrafiłem. E, a tak z ciekawości, co się stanie? Odpali się? Nie, nie odpali się. Dobra. Dobra, następne piętro. O ja, było blisko.
Było bardzo blisko. Tutaj, żeby umrzeć. Nie, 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 nie. Dobra, było blisko znowu. Nie wierzę ci tam na przyszłość. To, to jest bardzo ważne. Planetarium to omijać. Szerokim łukiem. Albo szerokim driftem, bardziej powiedziane, i się jakoś udało. Lokuś. Lokuś został pokonany. Loki to jest taka postać w ogóle z Marvela. On był chyba zły. I tak, lecimy sobie, skipujemy już jedno piętro. Tu, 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 tym, tym. Dobra. Niestety to nie tędy droga. No ale szukam jakiejś innej. Tędy też nie. Na lewo może? Tutaj? O, to wygląda jak mogłoby być. No. Ja tak szczerze bym sobie spauzował, żeby tutaj się napić wody, ale z jednej strony pauzowanie tak ryzykowną postacią jest trochę głupie. Bardzo głupie. To trzeba przyznać. Do góry może? Okej. To nie tędy droga. Nie, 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 nie. Ja się boję tych szerokich pokojów. One są zdradliwe. Na aucie najbardziej właśnie. O, kolejne planetarium to ja je olewam. Chyba jest Death Note, super. Zaraz się uda autem na bestię.
Spent it. It's gone. Just get over it.
It's gone. Just get over it. Była taka gra. Get o... Get over it with Bennett. Jakiś tam. Tak. Muszę kliknąć spację? Tak, muszę. No, jeszcze jedna próba, bo odcinek, jak widzę, nie ma dwudziestu. Jeszcze jedna próba, bo widzę, że odcinek nie ma dwudziestu minut. A chcę, żeby odcinek miał te dwadzieścia chociaż minut. Nie, może nie każdy obejrzy, bo jak tak patrzę statystyki, to mało kto ogląda te moje filmy, tak dosłownie więcej niż dwie minuty. Taka jest prawda niestety. Dobra, to ostatni raz próbuję i teraz uważam, uważam na te posągi. Chyba ostatni raz próbuję. Chyba. Dobra, tutaj do góry powiedzmy. Ją, ją, jeżdżam sobie tędy. I czuję się jak wcięty. O nie, nie, najgorszy boss. Tak szczerze, na auto to jest naj-, serio najgorszy boss. Segmentowi bossowie na tą postać są najgorszymi bossami, jacy istnieją. O, w ogóle piszcie w komentarzach, czy, czy chcielibyście jakieś mody. Nie no, ja, ja nadal nie wiem. Curse of the Maze, kiedy... <coughs> Sorki za kaszel. Curse of the Maze, kiedy wreszcie zacznie działać. No, w sumie Curse of the Maze to jest najgorsza klątwa chyba na auto. Curse of the Labyrinth nie jest taki zły, bo ci po prostu skróca. Curse of the Labyrinth w skrócie.
No a tu na szczęście jest boss, to sobie lecimy na bossa. O nie, boss, których jest dwóch. O, dobra, koniec też zlazł tutaj. Lecimy tędy. I będzie łatwo, bardzo łatwo. Lecimy sobie tędy. Ej, co jest, co jest? E, w prawo powiedzmy. I może tu będzie przejść do bossa? Waniek, tak? O, się nie będę... O, to jest ciekawe. Nie, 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 nie. Planetarium to ja olewam. Bo planetarium nie potrzebuję. Nie potrzebuję. O, jakiś item znowu dropnął. Co jest? Ile tych itemów? Chyba, że to była pigła. Przez chwilę myślałem, że to jest Double Trouble, ale... To było Double Trouble. No dobra. Ja, mi się pomyliło, bo tak przez chwilę myślałem, że... A, bo Double Trouble to może być tylko dwóch tych samych bossów i takie co jest jednak, nie? A to był pin. Więc okej. Mi tam pasuje. Mam jakąś klątwę? Nie, jestem w Nekropolii jeden. Dobra, tutaj kupszal rozwalony. Lecimy sobie na lewo. Teraz ale coiny poleciały. Planetarium. Nie chcę planetarium, planetarium, syf. A szkoda, że się tym autem nie robi nic więcej oprócz, oprócz jeżdżenia. To jakby się coś jeszcze robiło. No, bardzo fajnie by było. O, tutaj trzeba troszeczkę uważać. Jedziemy sobie tędy. Krat, kratki. Jakby alternatywna postać istniała, to bym z chęcią skorzystał. Okej, teraz będzie mauzoleum. Znaczy najpierw jeszcze tutaj jakiś Dank Depths dwa. Ale przed Dank Depths, po Dank Depthsach od razu lecę na tym mauzoleum. Albo tam Gehennę. Ale mauzoleum jednak. W ogóle czy tu może się trafić Gehenna? Od tego zacznijmy. I tak, uważaj na pilary, na pilary najbardziej. Okej, tędy. No serio, trzeba uważać na pilary. Tu nie ma na szczęście. Tu też nie ma. Ale bossa nie ma. Trudno. To będzie tam. Po prawo, prawo, tak? Prawo, prawo. Ja jestem prawakiem, to trzeba przyznać. Nie flat tire było przez chwilę. Okej, pierwszy posąg. Tutaj w miarę będzie bez posągów. Do góry, do góry i mamy bossa, super. Tu się kręcimy, żeby nie umrzeć. No, to się tam zamieni.
Spent it. It's gone. Just get over it.
Just get over it.
You mean it's gone?
Dobra, jak się uda to przejść,
Could you have spent our savings?
to będzie super. Jest, jest, jest.
Jest. Dobra, jest łatwo. Teraz będzie łatwiej. Teraz będzie zdecydowanie łatwiej, bo nie ma posągów. Albo statów. Fil- o, filar to jest lepsza nazwa. Dobra.
He's
A jak się uda rzeczywiście na bestię, to trochę śmieszne będzie.
his father.
Like just it father.
Who he has to look up to.
Have to.
Drunk again, aren't you?
Shut up, Maggie, shut up.
You just keep pushing me like this.
Just keep pushing me like this.
I'm leaving.
Leave!
Go, leave.
Without you.
We'll be fine. Dobra, ale się kłócą ci rodzice. Było blisko. Było bardzo blisko. O, jest na szczęście droga. Ja nie wiem, to przejście na...
You need to repent.
Tutaj w... No to przejście jak się idzie na bestię, nie wiem, ja potrafię rozpoznawać nawet.
Saved. Let his light inside you.
W ogóle ciekawostka, kiedyś użyliście erki. O, ale pokój. Jak użyliście kiedyś erki idąc na bestię, jak mnie się wracaliście w piętrach, to was, to wasz erki cofał was do...
Isaac,
To był erki? E, to was chyba cofał do pierwszego piętra alternatywnego? Jakoś tak to było. Nie wiem, to dziwnie strasznie działało. Ale jak to było dokładnie, to już nie pamiętam. Tu był Gisz, nie tędy droga. Więc y, tędy też nie. O, teleskop, ale teleskopu to ja nie chcę. To sobie na lewo pojadę. Y, góra może? Też nie. A to musi być dół w takim razie i teraz tędy i będzie. No, a zaraz wlecę. Ale idealna klatka auta. Ja się boję tam, y, jak będzie jeszcze ten pokój z bestią, tak szczerze.
we need you. Your son.
O, w ogóle mam pomysł na miniaturkę. Z, po prawej stronie, jak pójdę, uda mi się pójść na bestię, po prawej stronie będzie bestia, po lewej auto, a na środku napis y, W S versus. Sorry, Isaac. No, przeprosił mnie chociaż. I tak najgorszy. Okej, tędy. Tu trzeba od razu skręcić. Trzeba w łóżko wjechać. O, o, ja, ja, ja. To było bliskie. I temu nie... O, Erki tam był. I ta dogma. Ale kamera podąża za moim autem w tym pokoju. No, fajnie, fa fajnie to działa. Okej, okej, udało się jakoś. Mam cutscenkę. Ej, pa, jestem autem na bestii. O nie, moje holy mantle. Ej, w ogóle mam sześć soul heartów teraz.
A ciekawe, czy mogę wyjechać za mapę, wolę tego nie testować. Ej, czy ja nie mam moda na paski bossów? Tak, ja nie mam moda na paski bossów. No w dzisiejszym odcinku się nie przyda. Dobra. War był dosyć prostym tutaj horsemanem. Ale tutaj dymi się z mojego auta, jak robię te drifty. No i tak, teraz Final Battle. Auto versus The Beast. Who win? Wiadomo, kto wygrał. Auto. Ale tutaj, dobra, cutscenki nie słucham. Chyba wam kiedyś pokazywałem. Więc co, to by było na tyle. I co? Papa i do następnego. A, macie jeszcze tutaj dwa ostatnie filmy. Jak coś, to sobie kliknijcie. I teraz dosłownie papa i do następnego.